Siemano komputerowe świry, to znowu ja, powracam, Muszka w Austrii, zaczynamy na nowo poradniki z gry Fishing Planet, wróciłem do tej gry, na nowo się zaraziłem, na nowo mam kręćka, na nowo chcę coś nagrywać i wam pokazywać coś nowego. Dzisiaj zajmiemy się ekspieniem i zarabianiem szybkiej kasy na poziomach od 15 do 30. W poprzednich poradnikach typu kanał w Holandii bądź też jezioro Emerald mówiłem i starałem się skupić tylko i wyłącznie na sandaczach, które można było poławiać od 8 poziomu tak naprawdę do teraz, do tego 20 czy 25, bo za chwilę przechodzimy na nowe łowiska. Będziemy szybciej ekspić, więcej ryb łapać i dużo więcej kasy zarabiać. Będziemy łapać basy na shinreje i na małe żywce. Ci, którzy nie oglądali poradników z Holandii i z Nowego Jorku, zapraszam. Teraz u góry pojawia się adnotacja. Są to nowe, stare poradniki dla Was nowych graczy. Jak łapać sandacze w nocy, na spinning, w dzień i w ogóle jak bardzo szybko zarabiać i ekspić kasę właśnie od tych niższych poziomów do 15-20 poziomu. A więc zajmijmy się teraz sprzętem, jaki potrzebujemy. Jeszcze nie mówię, gdzie będziemy łowić. Powiedziałem już, co będziemy łowić, a teraz zajmijmy się sprzętem. Przejdźmy dalej do sklepu. W pierwszej kolejności w sklepie zajmiemy się wędkami feederowymi, ponieważ będziemy łowić nasze basy z gruntu na małe żywce i na żywce Shinray, więc przejdźmy teraz do sklepu. Bierzemy wędki feederowe. Ryby, które będziemy łapać, będą mieścić się w przedziale do 3 kg, więc musimy spojrzeć na wędki. Idealną wędką, tylko że to będzie 20 poziom, byłaby wędka Laker Pro 370. Ona ma ciężar wyrzutowy od 20 do 70 gram. Ciężarki, jakie będziemy używać, to będą 25-gramowe, więc nasz przedział wyrzutu mieści się. Obciążenie robocze, czyli obciążenie, pod którą będzie pracowała nasza rybka, jest to 2,6 kg. Również nam to odpowiada.
Ja w naszym poradniku zastosuję troszeczkę słabszy sprzęt, aby dostawać więcej expa. I będzie to sprzęt Alrand 330, ponieważ już mam te wędki 3 sztuki i nie będę specjalnie kupował tych Laker Pro 370. Aczkolwiek no mogę Wam polecić, jeśli będziecie teraz specjalnie kupować wędki pod to łowisko, pod ten poradnik, mogę Wam polecić wędkę Alrand 390. Jest ona od 16 poziomu. Kosztuje troszeczkę więcej od 330. Jest dużo wytrzymalsza, aczkolwiek ciężar wyrzutu 40-120 gram, więc będziecie musieli z obciążeniem przejść o jeden, jakby to powiedzieć, poziom wyżej. Zobaczcie, tutaj mamy sprzęt wędkarski, ciężarki. Mamy 25-gramowe, a wy będziecie musieli po prostu zakupić no 50-gramowe i <coughs> będziecie dawać sobie radę. Dobra, czyli wędki mamy omówione. Albo bierzemy sobie 330, albo 390, albo 370, która nam starczy na pewno na następne jeziora i starczy nam na dużo, dużo dłużej. Ja następną wędką, którą będę kupował, to będzie albo 370, albo będzie Big Ali 390 i tu będę już łowił dużo, dużo ciężej, ale o tym będzie w następnych poradnikach. Przejdźmy teraz do kołowrotków. Moim zdaniem najlepszym kołowrotkiem do naszego łowienia w tym momencie <coughs> będzie Espiral ML 2,5 tysiąca, aczkolwiek tu już nam się podnosi poziom do 20, a chcielibyśmy zacząć jak najszybciej, czyli dajmy na to do 18 poziomu. Tutaj mamy siłę hamulca 5,5 kg. Spiral MLR 2000 z 18 poziomu ma hamulec 5 kg, więc spokojnie możecie go zakupić. Z biedy, jeśli macie z innych łowisk, starczy Wam w naszym przypadku Feeder Force 5000 na przykład, ponieważ nasze rybki są do 3 kg. Spójrzmy co jeszcze. No praktycznie każdy kołowrotek, który ma mocniejszy hamulec od 3,5 kg, ponieważ nasza wędka będzie miała najsłabszym naszym ogniwem, będzie żyłka, więc tutaj hamulec może być dosyć, dosyć twardy, bez problemu. Przejdźmy teraz do żyłek.
Tutaj mamy. Najlepszym wyjściem będzie fluokarbon 0,3 o wytrzymałości 5,5 kg, który spasuje nam się z wędką Feeder Pro 370, ale możemy zejść dużo niżej z racji słabszej naszej wędki i tak dalej. Ja Wam pokażę mój zestaw, który bezpośrednio założyłem. Jest to żyłeczka Mono, Mono 0,25, wytrzymałość 3,6 kg, przyponik 3,15, aby on był najsłabszy, ale dalej był mocniejszy od naszych ryb, które będziemy poławiać. I do tego wędka, która ma od 1,5 do 4 kg. Zastosowałem również mocny kołowrotek, ale to dlatego, że mam ich 3 sztuki i bodajże z jakimś DLC ostatnio je kupiłem. I no idealnie się nadają. Teraz sprawa jest taka, czy my będziemy łowić na jedną, na dwie gruntówki, czy na trzy gruntówki, to jest zasobność waszego portfela. Ja będę łowił na 3 gruntówki, ponieważ będę zarabiał jeszcze więcej, expił jeszcze więcej. I jeszcze w międzyczasie zastosujemy wędkę spławikową, która powinna mieć podobne wytrzymałości, jaką wy wybierzecie sobie, to jest bez różnicy. Podobne wytrzymałości jak te feederówki, czyli sprzęt powinien być mocniejszy od tych 3 kg. Tutaj będziemy stosować małe żywce, a na feederówkach będziemy stosować żywce Shinray. I tu jest no kolejny problem, jeśli wejdziemy przynęty naturalne, zwierzęce, to mamy tutaj żywce Shinray, właśnie podbijają nam poziom, od którego możemy zacząć wędkować w tym miejscu, w którym ja bym chciał, do 19, więc możecie spokojnie przejść na przykład na małe żywce, aczkolwiek będą te brania dużo, dużo mniejsze. No to mamy tutaj system feederowy. Następnie warto wspomnieć, bo w tym miejscu, gdzie będziemy łowić, również padają piękne basy na zestaw spinningowy. Ja tutaj będę starał się spinningować przy pomocy przeróżnych poperów w wadze od 7 do 18 gram. Dlatego taką wędkę potrzebuję. Mój ciężar wyrzutowy to jest 4,18, wytrzymałość powyżej 3 kg, więc spokojnie damy sobie radę. Plecioneczkę tutaj mamy 2,5 kg, powinienem ją zmienić, bo to nic dobrego nie wróży. Zmieńmy ją od razu. Gdzie jest ta plecionka 0,3? Plecionka 0,1.
Sprzedajmy ją i załóżmy inną plecioneczkę. Plecionka 0,13. Tak, 0,13 będzie odpowiednia i załóżmy około 100 metrów. Musimy trochę oszczędzać. No dobra, mamy wszystko. Zakładamy sobie jakiegoś poperka. Tak jak mówiłem, żabka poper. Optymalna waga przynęty, wszystko się zgadza. A więc dobra, zacznijmy łowienie, przechodźmy na łowisko i w tym momencie Wam powiem, jedziemy na Florydę, na słoneczną Florydę, gdzie jest przepiękna pogoda, jezioro Everglades i zaczynamy. Myślę, że weźmiemy od razu sobie minimum 4 dni. 4 dni tutaj spędzimy, bo będziemy dużo łowić, potrzebujemy dużo kasy. Licencję wykupiłem sobie na 3 dni podstawową. Wiadomo, jak ktoś tutaj chce dużo więcej, a może chwileczkę, to nam się połów nocny zakazany. Połów nocny dozwolony, tak, ja tutaj zrobiłem błąd, ponieważ my będziemy w główni łowić w nocy i trzeba wykupić licencję na noc. Dobra, mamy wszystko. Potrzebujemy 18 poziom. Tak jak mówiłem, Emerald, Holandia od 8 do 18. Następnie lecimy na Everglades. Ok, do zobaczenia. No dobra, jesteśmy już na pierwszej miejscówce. Tutaj Wam zaraz pokażę co i jak, tylko że muszę najpierw poradzić sobie z rybką. W tym oto miejscu mamy dwa super miejsca do łowienia feederowego. Poszedł pierwszy medalowy bas wielkogębowy. Oczywiście, że zatrzymaj, bierzemy go. Jest troszeczkę kasiory. No, jestem zadowolony. Zaraz Wam wszystko opowiem. Dobra, mamy markerek. Teraz parę słów. A więc dobra, sprawa wygląda w ten sposób. Już Wam pokazuję. Przejdźmy do mapy. Pierwsza nasza miejscówka jest tutaj. Kanał Lilii Wodnej. Tutaj będziemy wędkować. Nie interesuje nas tak naprawdę, czy to będzie trzecia w nocy, 21 w nocy. <clears throat> Jest to naprawdę bez różnicy. Podstawowy warunek jest to, że będziemy łowić w nocy. No i do tego patrzmy na kalendarz brań. Łówmy w tym momencie.
Gdzie jest najwięcej, najbardziej intensywne brania. To tak naprawdę wszystko, jeśli chodzi o godziny, o intensywność brań i tym podobne. Teraz przejdźmy bezpośrednio na łowisko. Powiem kilka słów o naszym łowisku. Zwińmy w pierwszej kolejności nasze wszystkie wędki. Zrobimy troszeczkę porządku i Wam wszystko zaraz objaśnię, co, jak, gdzie, z czym jemy, jak jemy, po co jemy. Dobra, została nam ostatnia wędka. Zwijamy ją. Co my tutaj mamy? Jakiś zaczep chyba. Tak, najwidoczniej mamy jakiś zaczep. Dobra, uwolniło nam się. Zwijamy. Już Wam pokazuję pierwszą miejscówkę feederową. Mamy tutaj, jak widzimy, te krzaczki. Tutaj ten zniszczony okręt bodajże, to jest okręt albo kładeczka. I rzucamy tu dokładnie pod te krzaczki. Odległość 25 do 30 metrów. Proszę, idzie pierwszy strzał. Tak jak mówiłem, żyłeczka, nasz haczyk numer 2, żywiec Shirney. Odkładamy wędkę na miejsce. Bierzemy wędeczkę numer 2 i tutaj są bardzo ciekawe miejscówki. Tu na odległości 28-35 metrów. Jedną wędkę najlepiej posłać tutaj troszeczkę z boku. Tak idzie sobie pierwsza. I trzecią wędkę poślemy tak jak mamy marker. Tak naprawdę możemy tutaj na całej tej linii łowić. Będzie i tak dobrze. Odkładamy. Odkładamy, łowimy. Dobra, to byłaby nasza pierwsza miejscówka. Postaram się opisać całe to łowisko, co, gdzie, jak, z kim, z czym i dlaczego. Długo nie musieliśmy czekać, idzie pierwsza rybka. Nasza druga rybka już teraz podczas nagrania. Pierwsza to była medalowa. Powiem Wam, że te Alerandy 330 są troszeczkę za słabe tutaj na to łowisko i przez to musiałem zmniejszyć wytrzymałość żyłki, aby żyłka była słabsza oraz przypon był słabszy od naszego wędziska, aczkolwiek zaraz spróbujemy zmienić przypon i może będzie nam się troszeczkę łatwiej łowiło te ryby, bo jest to naprawdę ciężki kawałek chleba. Jak złowimy tą rybkę, przejdziemy na następną miejscówkę, pokażę Wam co i jak na następnej miejscówce.
Oblecimy tak sobie to łowisko, a następnie pokażę Wam co, gdzie, jak i kiedy spinningować tymi przynętami powierzchniowymi, jak to robić efektywnie, aby naprawdę dawało nam to frajdę, zarobek i exp. Dobra, przyspieszymy trochę czasu i spróbujemy ją szybciej wyciągnąć. Proszę bardzo, mamy kolejnego basa wielkogębowego medalowego. Ok, teraz pozmieniam przypony i za chwilę lecimy dalej z poradnikiem. Dajcie mi jeszcze chwilę. No słuchajcie, z tego wszystkiego zapomniałem Wam pokazać jeszcze jednej miejscówki. Szybko wchodzimy na łowisko. Pokazuję Wam jeszcze jedną miejscówkę w tym miejscu i zwijamy wędeczki i lecimy na następne miejsce. Patrzcie na to. Następna miejscóweczka jest dokładnie tu, w tych krzakorkach. Możemy sobie rzucać na odległość, na jakiej są rybki. Można powiedzieć, że jest około 30 do 40 metrów. Tam też są bardzo ładne sztuki. Dobra, teraz zwijamy wszystko szybciutko i przechodzimy na inną miejscówkę. Pozwolę sobie przewinąć teraz troszeczkę szybciej czas, żebyście się nie nudzili. Następnym miejscem mamy nieskończone tunele. Szybko wskakujemy tutaj i walimy ostro. Tutaj znam tak naprawdę tylko jedno interesujące miejsce, już Wam pokazuję. Zarzucimy tam wędkę, poczekamy kilka minut i zobaczymy, co się stanie. W międzyczasie sprawdzę kalendarz, czy mamy dobre godziny, czy warto już zmienić godzinę. Dobra, tutaj złowimy jedną, dwie rybki i przejdziemy dalej. Tak naprawdę tutaj posyłamy wszystkie trzy zestawy w jedno miejsce od tak naprawdę 25 metrów do 40 metrów. Walimy tam raz przy raz <clears throat> i czekamy. To jest najlepsza miejscówka w tym miejscu dla mnie. Już się jakieś branie zaczyna, zobaczymy, co to będzie. No tutaj w tym miejscu chciałbym Wam wszystkim podziękować za Waszą wytrwałość, za to, że jesteście ze mną cały czas na kanale.
Za to, że komentujecie, za to, że się interesujecie filmami, które tworzę i po prostu to mnie napędza i Wam bardzo, bardzo dziękuję za Waszą aktywność u mnie na kanale. Pamiętajcie, aby pytać jak najwięcej, komentować jak najwięcej, lajkować, to po prostu to jest następna rzecz, która sprawia mi przyjemność i daje energię, żeby więcej dla Was nagrywać. O, już tutaj się zaczyna, widzę, branie na trzeciej wędce. Wiadomo, ja tutaj mam bardzo duże ułatwienie, bo mogę zarzucić trzy wędki na raz, bo poszło parę tych bitcoinów. No ale jak wy macie tylko jedną wędkę, na przykład gruntową, to możecie zarzucić jedną gruntową wędkę i do tego tutaj kombinować wędką spławikową, również z żywcami, albo z inną przynętą i łapać jakąś drobnicę, aby w międzyczasie podrobić, jakby to powiedzieć, swój wynik do siatki, żeby jak najbardziej i jak najbardziej efektywnie wykorzystywać czas spędzony nad wodą. Dobrym pomysłem jest patrzenie na nasze wędki i żyłki troszeczkę z boku, aby widzieć wszystkie nasze żyłki, wszystkie nasze szczytówki, bo nie zawsze pipcok nam zagada albo dzwoneczek, jak jest branie, a dużo będziemy widzieli też po żyłce. No, widzę, jakaś nowość, można tworzyć zawody w tej grze? Kurczę, no tak mnie długo tu nie było, nie mam pojęcia, co to jest. Jak ktoś może, to proszę niech mi wytłumaczy w komentarzu, o co chodzi z tym tworzeniem zawodów, czy to każdy gracz może tworzyć zawody, na jakiej zasadzie to się odbywa, czy to coś kosztuje, czy coś można na tym też, <coughs> przepraszam, zarobić. Dajcie znać w komentarzach, co i jak z tymi zawodami, ok? A my przejdziemy na następne łowisko, bo widzę, że w tym momencie tu nie bierze. Widzimy się na nowej miejscówce. Teraz pokażę Wam fajną miejscówkę na niszczuki. Idziemy tutaj na dryfujące rośliny. Również w nocy. Idziemy mostkiem na wprost. I teraz tak jak tutaj widzimy to drzewo na wprost. Pierwszy zestaw idzie tutaj, na lewo od tego drzewa. Na odległość około 30 metrów. Następny zestaw idzie na prawo od tego drzewa, też na około 30 metr.
I ostatni idzie na środek. No, coś się dzieje nam na dwójeczce. I to są wszystkie moje miejscówki, które Wam chciałem pokazać. Teraz po prostu odpalę przyspieszony czas i pokażę Wam na koniec efekt jednodniowego wędkowania i porównamy, ile kosztuje licencja na jeden dzień, ile kosztuje wędkowanie, transport i tak dalej. I sami zobaczcie, jak to wygląda. No i tutaj mam klasyczny problem. Wędki są za słabe i mam brania na dwóch wędkach i nie dam rady. To wina tych przyponów. Po bardzo długiej walce mamy niszczukę. Proszę, medalowa niszczuka. Mamy nowy rekord osobisty, <clears throat> 155 doświadczenia, ale te ryby są bardzo trudne bardzo ciężkie do holowania, dlatego wracamy sobie na inne łowisko i będziemy trzepać bas. No to już jest koniec, moi drodzy przyjaciele. Powiem Wam tak, grałem tutaj dzisiaj w tym momencie jakieś 20 minut realne. W czasie realnym 20 minut spędziłem przed tą grą, zarobiłem prawie 3000 dolarów. Do tego nagrywałem, komentowałem, starałem się pokazać Wam wszystko jak najlepiej i no efekt jest w tym momencie niezbyt zadowalający, ale to dlatego, że spędzałem więcej czasu na gadaniu niż na łowieniu. Ale powiem Wam, że spokojnie w ciągu godziny, realnej godziny gry w tych oto miejscach możecie wyciągnąć spokojnie jakieś 60-70 kilo basów. Powiem Wam z mojego doświadczenia, starajcie się omijać miejscówki, gdzie są niszczuki, ponieważ niszczuki to bardzo waleczne ryby, długo z nimi będziecie walczyć i będziecie marnować swój czas, a zarobek jest nieadekwatny. To by było na tyle w tym poradniku. Pozdrawiam Was, zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, aby nie ominęły Was najnowsze filmy i poradniki do tej gry. Oczywiście nie zapomnijcie zalajkować tego filmu, napiszcie coś w komentarzu, co o tym myślicie, czy macie jakieś lepsze może miejscówki na tym jeziorku. Dajcie znać co i jak, no piszcie, chwalcie się. Również jeśli Wam pomogłem, to też dajcie znać. Pozdrawiam, do zobaczenia.